Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z GTA 5. Chciałem być GTA San Andreas, ale... No czeszimy na kolejną misję. Tym razem Grana mówi, że mamy iść na misję do tych nieznajomych dziwaków, więc... zajmiemy się tą misją. O! Oh. Dobra, eee, troszeczkę te auto porozwalamy, które w, w się cię tak znaleźliśmy, ale mniejsza z tym to nie jest jakieś ważne auto. Wow! No i znowu. Hej, humorzasty morżasty daję ci tego bagera co zwinęliśmy. Jest u twojej ciotki. O, czyli dostaliśmy motor od Lamar'a. Eee, dobra eee, Naprawdę za to mam już policję Gazu eee, Już tak szybko musiała policja się na mnie pojawić wkurzona no to co zrobiłem, że. To że po prostu wypalnąłem w tych eee, pieszych no dobra, nie z tym, idziemy, idziemy dalej. No i... dobra, dobra, Franklin tam cicho chodzić. No dobra, idziemy dalej, oczywiście nie mamy, będziemy już mieli misji od Simeona, ponieważ Simon nas się obraził. Michael spuścił mu łomot. No i przestaliśmy być jego synem najprawdopodobniej przez to. Kurde, kolejne szyby rozwaliłem. A, nie mogę iść do tych. Mam policję na sobie. Super, teraz zauważyłem. Dzień dobry. No, nie, jest motor, tak, jest motor, więc fajnie.

everything and you his cousin nigga you said you was gonna help my cousin whatever if that's how you feel what the fuck do i know about touring cars look it's easy if jb can do it you can do it for fuck's sake come on i'm gonna show you come on shit all right dude look let's make this quick i got shit to do nigga you need to slow it down tanisha was right tanisha was right No i problem, jest taki, że Frankie tak spokojnie y, się włamuje do tych A samochodów. Shit, Davis oh, man, dragged into this? We both know been sweet, okay. <laughs> Franklin Clinton. Shit, your ass must be high or something. I told you, I don't do that shit no more. I mean, baby now and again just for the taste. But I'm doing good, boo. Your eyes don't lie. Whatever you say, girl. Come on. Okej okay. cha homie, homie Jak oni tak gadają No dobra Zaczekaj na to Nie no różdubsko Kobito Nie sobie radio może jakieś inne Pociąg We on that like ugly on your mama 10-9, come again? I didn't catch that <many> <many> And my boy Franklin, we feelin' in for JB Uh, copy that Hi, Tanya Car's a junker, been there for days 10-7, i A bucket, this one should be easy Shit, I crack house he in His loss Yo, gain, sugar Except I ain't gainin' shit, sugar

Bawimy się kontrolami albo shitem by. Dobra, dobra. Jezno rusz się z drogi. Dobra, ten to mi wpadł pod auto. I to think we can it I remember you before you was a when you just was. And I remember you you well, but he ain't smoking homies. He out here grinding. Cars, ty homies, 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 Because I could have sworn it was me out here cars for him. And looking damn fine doing it too, baby. Okay. No ale dojechaliśmy. Dobra, H. No bo co, wykonaliśmy misję. Tak jest. Przysługa. Kontynuujemy oczywiście, możemy teraz dzięki temu, o mamy dwie misje aż, e, w, Więc tak, mamy Franklina i mamy też dziwaków dla Michaela i kolejnych dziwaków tutaj e, No i myślę, że Zrobimy sobie tą misję Od Franklina, taką klasyczną i tyle I dobra Po prostu jedziemy stąd <gry> dobra, no widać, że To się sama nazwała goćpunem. No, ciekawe, ciekawe, nie powiem. No dobra, jedziemy, jedziemy Przynajmniej tu się rozwala, jak w zasadzie Instagram jeszcze sam na siebie w mafie No to dał, ta są mniej pancerne. okay mr schmeilport do it over for franklin's novel but you know what going to be a bit much i have no idea how you cope of course i cope i'm a woman <laughs> that's the truth <laughs> but girl i've done all that i can do but you know how boys are wait a minute Oh girl Ooh, hey how much further we ain't even gone five yards yet. Okay. I know. I'm just asking. This is spirit walking. Exercises body and soul. It's all the rage. We are women, and we, we are, women. are free. Free and the we, energy. Energy. we are women. We are We, we, are, are. we are women. We are, we are women. We are we are women. We are Damn. Thank God I missed her crazy ass. She spirit walking this shit now, man. That's just her attempts to. Hey, hey, don't be talking shit about your Auntie man, she got. I mean, she cool as a motherfucker, man. Come on. Come with. We gotta go pick up some shit from around the corner, man. We can walk and talk at the same time, my nigga. Why the fuck we can't drive? Around the block with chop? You need to walk with your fat ass. <laughs> you yeah, okay, you tall linky son of a bitch. Okay, no though. Jim is uh.

ale fajny mo ruiny motoru, jakiś gruchot. Nie, przepraszam, ruiny, gruchot po prostu. No, mamy chopa. Chop, chop, chop. Winewood Boulevard, 2 km musimy jechać. No dobra, no jedziemy, no. You're annoying ass man i'm carrying poke your asses homie look what i said man fuck this man you seen Tanisha? she's straight it's me and you that ain't straight though homie no abra jem but pro-ron to take correct story let's get to work real serious dude man this motherfucker know the streets homie i know he'll be a good hookup for us we don't okay don't no hook up fool i know these streets you know these streets Ciśniemy! Skoro że nie ma tutaj z na się. Idziemy. Może by nie zmienił y, kamerę na pierwszą osobę, byłoby widać. Ale ja nie chcę się na pierwszą osobę. No dobra. Idziemy po prostu dalej.

I was just saying I was trying to and holler at you. You ain't hollering at nothing over here. Why is it gotta be like that? I'm an OG. And OG, so what? So the fuck what, niggas? A million OGs. Well over shit, here. how about I put one of these little X pills up your ass, crack? Next thing you know, you're gonna be begging for it. that's mobo. disgusting. What's happening now, D-Man? Ain't no fun if the gangsters can't have none. Man, fuck you, Mark. I ain't sharing no ass with the CGS. Ain't nobody sharing nothing. Man, shut the hell up. Fuck bitch. you, nigga! Man, fuck y'all.

No, ten uważasz, że mamy radę dokonić motor, ale dobra zobaczymy No cicho, no muszę się rozpędzić, jedę furgonetką! Na ja furgonetką jedę nie jakimś motocyklem jak tamten, Znowu musimy motocykl gonić. No ja dogonimy go! Już jesteśmy tuż za nim! On nie, znowu przyspieszył. No dobra, idziemy, no na tym, przypięte zwolnienie. What?! D zginął, misja nieudana, nie można do niego strzelać?! Do tego to nie wiedziałem. Do tego nie wiedziałem, że można do tego gościa strzelać. No dobra W tym wypadku oh, to jeszcze raz Czy nie mogę strzelać do gościa? No trudno no, like się mówi Ale on się postrzelał Najfajniej jak rzuca tych You're motocyklistów też Jadę bardzo poprawnie Lamar się cicho Lamar, kurde, zamknij się. Zgodzę się z Tobą, Frankin. Żeby Lamar się zamknął, dobra. Śniemy dalej, tylko za tym D. Your cell phone, the police gonna trace the signal and we fuck. You. Man, that don't happen, dog. That's some bullshit. It ain't some bullshit. It's science. No, whoa. Yeah, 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 Oh. Oh, shit. Damn. He got fucked up. Man, take chop. Go get that fool. Nigga, you just sit in your ass still with your feet kicked up. Just go to the on, Go bite his ass. Get that motherfucker chop. Dobra Gonimy goście i tyle, widzę. Jak nie tak, to tak Dobra. Dawaj Chop Chop! Rób mu Chop Chopa. Dobra, o Jezu, no i za jakiś pociąg się schował No dobra, gonimy go, nie no Dobra, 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 gonimy Chop pędz go w końcu złapać O nie, mam się na czopa zmienić. Okej, okay. nie no, mogę się na Franklina. No to sposobem teraz. Tego nie ma, idziemy tu. No i tu go też nie ma. A, to tu muszę na czopaś przełączyć? No. Dobra, idziemy, idziemy. No i gdzie to my idziemy? Oh yeah, Chop! Oh, man, that ain't what we have Get out that thing, Chop, you filthy motherfucker. Chop, swash. Come on, Chop. Get off there, man. We got shit to do. Chop! This ain't time for humping, Chop.

you wrong All right, motherfucker. You the motherfucker. You better watch out for the ballers. They're gonna be on you now. The cops gonna be on your ass too. Yeah, I ain't worried about it. I'm a motherfucking gangster. You know how I do. I can take care of my sizzle. No the fuck you kids ain't. Okay. Misia Viconella. it is chop Misja chop Viconella. O, że jak będę na naiwny, to mogę się pochylić na pojeździe. Nie, no, fajnie. Mm, dobra, mamy kolejnego nieznajomego i dziwaka, ale chyba sobie odpuścimy. I cóż, to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli wam się spodobał, zostawcie komentarz, łapkę w górę, suba, co tam chcecie. No i co, widzimy się w tym odcinku. Na razie.